Dziś zadanie masz bojowe, nakarm ziomie swoją sowę. Edzio Rap, zrób z tego pożytek. W ogóle dzisiaj jesteśmy w naszych tajnych tożsamościach Batman i Robin. Gramy w Grow a Garden.
Siema wariaty, tu ChruPek.
Pokażemy na filmie twoją farmę.
Tutaj właśnie sobie robię kącik z kwiatkami. Tutaj mam większego kwiatka.
Ember Lily.
O, tutaj mamy bambusy.
Tu jest twój rakun, o którego pytają, a macie shopa, to jest właśnie Alexa Shop.
O!
Dawaj koło shopa.
No.
O i Ważka jest! Zrobiliście hopsasa hopsasa? Pokażmy moją palmę.
Okej.
Kto z was nie wiedział, że tutaj wyhodowałem taką wypasioną palemkę? Spróbuję na nią wleźć. To nie jest takie proste.
To pierwszy na samym szczycie.
Ale on nie biega. Haha!
I kto pierwszy do mojej farmy?
Przetelepatorowałeś się.
Widz tutaj chciał mi dać prezent.
Okej, patrzymy na gifta.
Ale tutaj mały gifcik.
Okej.
Dostaliśmy od widza. To na dzisiaj już tyle i nara wariaty.